Cześć, tu Marta z bloga pipilotka.pl i dzisiaj przychodzę do Was z moim ulubionym typem filmu, czyli opowiadam o różnych roślinach. A dzisiaj będę mówić o moich takich najbardziej ulubionych, 10 najbardziej ulubionych roślinach. Ja ostatnio mówiłam, że moim ulubionym, najbardziej ulubionym to jest pieniążek. No i tak chyba trochę jest, bo mam do niego sentyment, ale ta dziesiątka to jest taki mój, po prostu taka moja żelazna w obecnym momencie dziesiątka, którą uwielbiam, bo mi się to trochę zmienia, jak dostaję jakieś nowe rośliny albo gdzieś odkryję, gdzieś dostanę jakieś szczepki albo sobie pobiorę, no to mi się to potem zmienia, ale te 10 roślin to są teraz tacy moi ulubieńcy i nie ma hierarchii od najbardziej lubianej do najmniej lubianej, po prostu wszystkie są na równi. Mam tutaj listę, bo 10 to jednak dużo, żebym nie zapomniała, a nie wystawiłam sobie dzisiaj wszystkich, tylko część. Zacznijmy od Tradescantia fluminensis tricolor, czyli po prostu trzykrotka tricolor. Dostałam ją na Dzień Matki od mojej córeczki kochanej, no i synka. <laughs> I ona jest przepiękna. Ja mam nadzieję, że ona tutaj w warunkach takich jasnych u mnie w domu jeszcze bardziej się wybarwi, jeszcze więcej powypuszcza tych pędów takich różowych. No po prostu jest przepiękna. Jest myśl, żeby ją powiesić w makramie na oknie, też takim mniejszym tarasowym, ale najpierw muszę zakupić karnisz, zasłonkę i upleść sobie makramę. No przepiękna jest ta trzykrotka. Bardzo o niej marzyłam i w końcu ją mam. Następna to epipremnum Marble Queen. Moje epipremnum Marble Queen wisi na oknie w makramie, ale tutaj mam dzieciaczka, którego się dzisiaj pozbędę, bo wysyłam koleżance. Puszcza już tutaj nowe, więc mam nadzieję, że będzie zadowolona. No ja kocham Marble Queen. Marble Queen jest przepiękna. Ma takie fajne ubarwienie, popatrzcie. Tak fajnie jest ubarwiona, że naprawdę polecam. Nie jest taka droga, a zwłaszcza maluszki. A powiem Wam, tylko jeden minus jest taki, że ona dość wolno rośnie. Nie rośnie tak jak epipremnum złociste, moim zdaniem. Chyba że ja jakoś tak w złym miejscu trzymam, ale no nie, no przy oknie, na świetle. Teraz trochę ruszyła, ale ta bardzo powoli rośnie, bardzo, bardzo. Mam nadzieję, że u Oli będzie rosła szybciej. Następna to pilea greyzy. Tu ją gdzieś mam, gdzieś ją miałam, tu jesteś. To jest szalona. Ona nawet się nazywa Grey i Z, dlatego że szara, no bo ona ma takie srebrne jakby listki i Z, że crazy. Ja ją właśnie teraz trochę podcięłam, bo zauważyłam, raz mi się ułamał jeden pęd i on zaczął się rozchodzić na dwa, dlatego teraz tak zrobiłam z innymi. Mam nadzieję, że tamte puszczą korzonki, bo mojemu tacie się bardzo podoba i chcę mu dać. No jest piękna. Ja w ogóle już mówiłam Wam, że chcę kupić do niej doniczkę twarz. I ona właśnie tak pięknie wyglądała, po prostu jest super. Jest taka naprawdę crazy.
Następna roślina to starzec Rowleya. Ja po prostu tego starca uwielbiam. Niestety moje próby zagęszczania go są trochę nieudolne, bo zrobiłam ten taki wężyk w środku, tak jak kiedyś Wam mówiłam, że będę próbowała go po prostu jeden ten sznur położyć na podłożu, zraszać i on ma puszczać korzenie. I on rzeczywiście wypuścił korzenie, ale potem mi zwiędł, zgnił, nie wiem, no to chyba trzeba bardzo pilnować tego zraszania. Więc odcięłam kolejny taki krótki pęd i teraz próbuję na mokrym papierze ukorzenić go. No zobaczymy, bo on mi, no ja bym chciała, żeby on był taki gęsty, żeby wypadały te perły z niego. Na razie to się nie dzieje, ale i tak jest piękny, się też właśnie rozchodzi już na jeden sznur, na przykład rozchodzi się na różne pędy, więc mam nadzieję, że z czasem naprawdę będzie gęsty i będę go mogła jakoś też zagęścić w doniczce. No ale to jest piękna roślina i moim marzeniem jest, żeby wisiał w jakimś oknie i też ten sznur zwisał aż do ziemi. Mam nadzieję, że się spełni, bo ja kupiłam maluszka i jak widzicie, no na razie jest malutki. Szeflera, szeflera, szeflera. Tutaj mam szeflerę. Już Wam opowiadałam w filmie o roślinach, które rosną jak szalone u mnie. Ta szeflera bardzo fajnie rośnie. I tak, idzie teraz bardzo w górę i teraz widzę, że trochę się krzywi. I nie wiem, mówiłam, że chcę zostawić na jeden pęd, ale nie wiem, czy jej nie obetnę i wtedy ona mi się bardziej rozkrzewi. Zobaczymy, poszukam inspiracji w internecie, jak to wygląda. No, szeflera jest bardzo fajną rośliną, bardzo wdzięczną. Ja się cieszę, że mam tą z wybarwieniami, bo nie wiem, albo u innych ludzi widzę po prostu szeflery, które mają za ciemno i się te liście nie wybarwiają, albo po prostu mają szeflery bez wybarwiających się liści. Ja się cieszę, że mam tą, bo jest bardzo ładna. To taka fajna, wdzięczna roślinka. Ficus belize. Jedna z Was mi pisała, że się przekonała, że chyba, znaczy, że ja przekonałam ją, żeby sobie kupić fikusa belize, a chciała Tinekę, chyba tak, ale jakby dla mnie mała różnica jest między tymi dwoma. Mi się bardzo podobają te właśnie fikusy z wariegacją. I jeszcze te różowe listki, no to jest po prostu rewelacja. Ja już mówiłam kilka razy, że dostałam ją od rodziców i za każdym razem, jak mój tata przychodzi, to mówi, ale ci rośnie, ale ci rośnie ten fikus. On ma 3 pędy, bo był 2 razy obcięty i fajnie się tak rozkrzewił i jest super i dlatego myślę, żeby też rozkrzewić tego mojego fikusa sprężystego, ale taki inny sposób będę wypróbowywała, będę nagrywała film na ten temat, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Fikus dębolistny, on niestety został zaatakowany przez wciornastki i trochę słabo wygląda, ale puszcza już nowe listki, jestem bardzo z niego zadowolona. A propos wciornastków, są 2 filmy na ten temat. Jeden z moimi planami, jak chcę je zwalczyć i z pomysłami.
Drugi z Waszymi komentarzami, jak sobie z tym poradziliście. A ja teraz będę zamawiać roztocza, które mają zeżreć te wciornastki, bo ja się już właściwie widzę, że ich nie ma, że ich jest mało, ale dalej mam takie przeczucie, że one jednak siedzą jeszcze w tych roślinach, dlatego teraz chcę w każdym w sumie pokoju, bo jeszcze ten fikus mój dębolistny, on jakiś jest taki niemrawy, tam chcę powiesić na fikusie właśnie i tutaj na monsterze i zobaczymy, jak się będzie to sprawować, jak się będą te roztocza sprawować i jakby co to Wam zrobię recenzję. No ale wracając do fikusa dębolistnego, to było takie moje marzenie, ja chcę, żeby on był taki duży, fajny. Już mówiłam ostatnio, nie wiem, co ja z tymi wszystkimi dużymi, fajnymi roślinami zrobię. Chyba będę musiała zbudować oranżerię. <laughs> No ale ten dębolistny super wygląda w takich nowoczesnych wnętrzach, bardzo mi się podoba. Gdzieś właśnie też za kanapą, w rogu, fajnie to wygląda. Co dalej? Filodendron scandens. To jest taki najbardziej popularny filodendron. Ja go tak kupiłam sobie od niechcenia w delikatesach centrum, a on mi się tak fajnie rozrasta, on jest taki ładny. Ja już szykuję dla niego półeczkę tutaj w salonie nad kanapą. Niech on sobie tak fajnie zwisa. Ja po prostu ostatnio się zakochałam w roślinach zwisających, pnąco zwisających. I bardzo ten filodendron jest taki wdzięczny, ma te listki w kształcie serduszka. Niewiele potrzeba pracy przy nim. Naprawdę, no jest taką wdzięczną rośliną też. Monstera. Tutaj macie jeden liść mojej monstery, moja biedna monstera, którą wciornastki sponiewierały. Ja ostatnio robiłam oprysk, komorę gazową, więc jeszcze w tym worku na śmieci siedziała. Niby już nie ma tych właśnie wciorów, ale jednak będą te roztocza grane. No a monstera ja ją mam od takiej. Czekajcie, bo nie widać mojej ręki. No nie wiem, ile mogła mieć, 30 cm, 40, a jest już ogromniasta i no i zobaczymy. Mam nadzieję, że przeżyję te wszystkie akcje z tymi wciorami i na razie, na razie chcę ją mieć. Ona zajmuje dużo miejsca, ale nie mam zamiaru się jej pozbywać. Nie wiem, jak będzie dalej. Jeżeli mi się inne moje piękne rośliny rozrosną, to po prostu ją wywiozę do mojej firmy. Tam sobie też fajnie poradzi, bo tam są takie w sumie 4 duże okna. No monstera to jest taki klasyk, nie? I ostatnia już roślinka, aglaonema. Ja ostatnio o niej opowiadałam, nagrałam film na jej temat. Dostałam ją od siostry, u siostry ona super rośnie, wypuściły dwa nowe pędy, dwa nowe maluszki, jak ja to mówię, i ona mi ją, ona, czyli siostra, nie aglaonema, mi ją dała, ja sobie ją tutaj włożyłam, fajnie w tej doniczce w ogóle wygląda, bardzo mi się podoba, to jest taka ala cementowa. I no na razie ma ten listek, ona już miała ten listek nierozwinięty, jak ja ją brałam.
Myślę, że na razie się skupia na wypuszczeniu korzeni po przesadzeniu i zregenerowaniu i mam nadzieję, że będzie fajnie rosła. Ostatnio mam po prostu lowę do roślin kolorowych, zwłaszcza z różowym wybarwieniem. Właśnie ta trzykrotka tricolor, ta aglaonema, no po prostu nie mogę się napatrzeć. Mam też Senecio Ruby Necklace, która ma się zrobić kiedyś taka purpurowa, no mniej więcej te kolory. Trochę mam problem z tymi kolorami i już się nie mogę doczekać. Trochę koloru chcę dodać tutaj mojemu, naszemu domu. Okej. To jest taki mój top 10. Ja teraz proszę Was, żebyście mi napisali, jakie są Wasze ulubione rośliny w komentarzu. Bardzo jestem ciekawa, może coś sobie tam od Was się zainspiruję. Dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, to bardzo mi będzie miło, jeśli zasubskrybujecie. Dziękuję za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze. Zapraszam Was do grupy ogrodowo-roślinnej Amatorzy Ogródka na Facebooku. Zapraszam na mój Instagram, tam trochę mojego życia też przemycam, trochę mojego ogródka, mojej szklarni, o roślinach też mówię, czasami jakiś fajny przepis dodam. Także zapraszam Was serdecznie i zapraszam też do oglądania następnego filmu. Pozdrawiam Was, pa!